Dzień dobry, dzisiaj temat cieniowania elementu. Mamy przedni zderzak do wycieniowania i tą strefę. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście odtłuścić element. On już jest wstępnie odmuchany. Gdzieś się spotkałem z techniką zmywania na mokrej szmatce, czyli po prostu psikujecie sobie szmatkę i dopiero wycieracie. No ale to jest błędna technika. Przy tej technice zmywacz sobie popracuje, rozpuści wszystkie woski, zanieczyszczenia, a jeżeli zmyjecie element tylko szmatką i wytrzecie, to nie zdąży zapracować to tak jak powinno. Więc lepszą metodą jest po prostu zmyć to w ten sposób. Zostawiacie. On ma długie frakcje, on wam nie odparuje tak jak benzyna ekstrakcyjna, że już musicie się śpieszyć. Jak widzicie, cały czas jest mokry. Można sobie popracować nim, dobrze go wytrzeć. Stosujemy tutaj technikę na dwa ręczniki, czyli jednym po prostu zmywacie na mokro. Bierzecie sobie oczywiście czyściwo dobrej jakości, bezpyłowe, żeby wam nie zostawiało żadnych kłaków. I w ten sposób jesteście pewni, że sobie tutaj nie robicie szkody. Tutaj będzie strefa cieniowania, także musicie też zadbać przy szlifie, żeby czegoś tutaj nie przeciąć, nie dociąć się do podkładu, bo macie po prostu lakierowany wtedy cały element. Ok. Mamy zmyte. Osuszony drugim ręcznikiem. W ten sposób jest prawidłowo. Pamiętajcie, że zmywacz musi podziałać chwilę. Ok, drugim etapem <clears throat> zbieramy, tu mam taki trik, chowam sobie ściereczkę pyłochłonną do rękawa, zawsze mam ją przy sobie. Ścieracie sobie pyłki. <clears throat> Pierwsza warstwa jest tak naprawdę taka kontaktowa. Przykrywamy tylko strefę podkładu i potem będziemy nakładać blendery na elementy tutaj wokół naprawy i rozprzestrzeniać się bazą w taki sposób, żeby ten metalik się wtopił nam w żywicę z blendera. Ok, próbujemy.
Ok, to jest pierwsza warstwa. Nie chcemy tutaj grubo tego kłaść, to ma sobie odparować. Dzisiaj jest 30 stopni, więc użyłem sobie rozcieńczalników bardzo wolnych, żeby ten metalik mógł nam się ułożyć. W przypadku, gdybym użył dzisiaj zwykłego rozcieńczalnika, mogłoby po prostu tworzyć mi chmury i miałbym super problem wycieniować taki element, bo robiłyby mi się po prostu takie ciemne strefy, takie zachmurzenia. Dobra, ja w tym czasie idę pomalować przednie elementy i pokażę Wam, jak to. Gdy to wyschło, nakładamy sobie blender innym pistoletem czystym. Ok, i nakładamy sobie strefę wokół. To ma być mokry film, który nam się wtopi bazę. No i musimy się śpieszyć, żeby nam nie wysechł. Teraz cieniujemy po prostu element, rozchodząc na boki.
Tak wygląda sucha baza. Już mamy wszystko pokryte, sprawdzamy sobie lampą. Czy wszelkie zakamarki są namalowane i za chwilę będziemy sobie cieniować jeszcze ostatecznie strefę przejścia plus wypyłkę na całość. I mamy temat z głowy i będziemy lakierować bezbarwnym lakierem. Ok, jeszcze raz nakładamy sobie blender na strefę. Wycieramy jeszcze przy okazji wszelkie pyłki w miejsca, na które nie chcemy kłaść koloru. Wytarte. Ok, oglądamy sobie to. Najlepiej sobie jeszcze wyłączyć świetlówki. Świetlówki trochę to inaczej pokazują. Warto sobie właśnie podświecić pod różnymi kątami. Zobaczyć, czy na pewno to przejście jest prawidłowo zrobione, czy ludzkie oko je nie wyłapie. Matryca w aparacie, nie wiem jak to tam wygląda, ale postaram wam się pokazać to pod różnymi kątami. Tutaj mamy drobne wtrącenie. Wytnę je gąbką P1000. Zaraz sobie to wycieniujemy.
Dobra, wtrącenie mamy pokryte. Jeszcze raz kładziemy sobie blender na strefę przejścia i próbujemy rozchodzić się na boki. Tu już nie kładziemy, no bo mamy to pokryte. I tylko wypyłkę zrobimy. Ja lakieruję pistoletem RP SATA. Według niektórych ten pistolet się nie nadaje, on tylko do akryli, do lakierów bezbarwnych jest. Ja cały czas lakieruję jej bazy srebrne, nie mam z tym kłopotu. Fakt jest taki, że on trochę więcej kurzy, więc musicie to wziąć pod uwagę i ja sobie pracuję na zredukowanym ciśnieniu.